Każdego roku rośnie liczba dawców krwi, a razem z nią zapotrzebowanie na ten płyn. O tym, jak ważną rolę pełni w naszym organizmie i potrzebie dzielenia się nim od 40 lat, przekonuje w Policach Stowarzyszenie Honorowych Dawców Krwi. 40 lat społecznej pracy podsumowano podczas uroczystej akademii. Najbardziej honorowych udekorowano medalami i odznaczeniami. Polickie Stowarzyszenie powstało w 1974 roku. Motywacją do działania stał się wypadek, który miał miejsce na zakładach chemicznych. Zbierano krew. Wówczas zrodziła się idea, by zbiórkę kontynuować cyklicznie. I tak się dzieje przez kolejne 4 dekady. Przez te wszystkie lata oddano blisko 9 tysięcy litrów krwi.
Za to, że godnie w powiecie polickim reprezentujecie całe nasze stowarzyszenie. Swoją ofiarnością, swoim poświęceniem, swoimi akcjami, swoimi różnymi ruchami społecznymi w szkołach, w gimnazjach, w szkołach ponadgimnazjalnych pokazujecie młodemu społeczeństwu, jak można pięknie żyć, jak można pięknie nieść pomoc. Za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję i proszę o więcej.
A ta pomoc jest bardzo potrzebna. Według Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych jedna osoba na 10 w szpitalu potrzebuje krwi. Właściwie średnio co minutę odnotowuje się taką potrzebę. Zapotrzebowanie wzrasta, szczególnie w okresie wakacyjnym. Dawcą może być prawie każdy zdrowy i pełnoletni człowiek. Honorowi mają wiele przywilejów, w tym regularne badania. Najbliższy punkt krwiodawstwa i krwiolecznictwa znajduje się w Szczecinie.